Siema, dzisiaj porozmawiamy sobie o odwrotnej notacji polskiej. Pokażę dokładnie, jak zamieniać notację algebraiczną na odwrotną notację polską, no i w drugą stronę. Rozwiążemy sobie kilka przykładów. Jedno zadanie maturalne. Zapraszam do oglądania. Dobra, zacznijmy sobie od zamiany notacji algebraicznej na odwrotną notację polską. Zacznijmy sobie od analizy naszego algorytmu. Przechodzimy po naszym wyrażeniu od początku do końca. Po każdym elemencie tworzymy pusty stos dla każdego symbolu z wejścia i tutaj symbol oznaczamy każdy znak w naszym wyrażeniu, czyli to może być właśnie jakiś nawias, jakiś operator, liczba lub zmienna. I jeżeli symbol jest liczbą lub zmienną, no to wstawiamy od razu ten symbol na wejście, tak? Jeżeli symbol jest nawiasem otwierającym, to wstawiamy go na stos. Jeżeli symbol jest nawiasem zamykającym, to usuwamy wszystkie symbole do najwyższego nawiasu otwierającego na stosie, wstawiając każdy operator na wyjście, czyli pomiędzy tym znakiem zamykającym a najwyższym w stosie otwierającym. My usuwamy te wszystkie elementy po kolei od góry, jednocześnie dodajemy je na wyjście. Dobra, jeżeli symbol to operator, dopóki na stosie znajdują się operatory o wyższym lub równym priorytecie, wstawiaj każdy z nich na wyjście, jednocześnie ściągając ze stosu, następnie wstaw ten symbol na stos. Dobra. No i jeżeli coś nam zostanie na końcu, czyli dopóki stos nie będzie pusty, wstaw wszystkie operatory ze stosu na wyjście. Przejdźmy sobie do rozwiązywania przykładów. No i pierwszym przykładem będzie to jakiś prosty przykład, żeby pokazać przynajmniej część tego algorytmu. To ja proponuję pisać tak. Tutaj napiszmy sobie wyjście. Wyjście. Tutaj napiszmy stos. No i to będzie działało tak. Przechodzimy się teraz po, po tym naszym wyrażeniu. No i robimy wszystko zgodnie z tym algorytmem, co poznaliśmy przed chwilą. Czyli jeżeli spotkamy jakąś liczbę lub zmienną, no to wypisujemy od razu na wyjście. No to tutaj piszemy dwa. Jeżeli jest to operator, no to leci na stos. Dalej mamy trójkę, jest to liczba, czyli od razu na wyjście. I widzimy, że skończyliśmy nasze wyrażenie. No i wypisujemy całą zawartość stosu, która została. Pyk. No i tutaj usuwamy oczywiście. Mamy kolejny przykład do rozwiązania. Piszemy sobie tutaj wyjście.
Tutaj stos. No i lecimy. Nawias otwierający to leci na stos. Dwójka na wyjście. Teraz plus, to tutaj na stos. Mamy trójka na wyjście. Nawias zamykający. I widzimy, że nawias zamykający, czyli musimy wypisać całą zawartość tutaj tego pomiędzy tym nawiasem zamykającym a otwierającym. Czyli możemy to wszystko skreślić, wypisać ten plus, co tu był. No i lecimy dalej. Piszemy tutaj, jest y, operator mnożenia, to leci na stos, jest piątka. No i widzimy, że skończyliśmy nasze wyrażenie, czyli wypisujemy całą zawartość stosu, tak, która, ta, która została. To jest tylko ten znak mnożenia. Mamy trzeci już przykład, no to piszemy sobie tutaj wyjście, stos, no i lecimy. Nawias otwierający to leci na stos, mamy dwójka, no to wyjście, plus to na stos, trójka na wyjście, nawias zamykający, no i wypisujemy całą zawartość, usuwając to wszystko, czyli mamy tutaj tylko plus, dalej mamy minus, to leci na stos, nawias otwierający, później trójka na wyjście, mamy plus na stos, czwórka na wyjście, nawias zamykający, wypisujemy całą zawartość pomiędzy otwierającym a zamykającym, czyli to jest tylko plus. No i widzimy, że skończyliśmy nasze wyrażenie, to wypisujemy całą zawartość stosu, która została, a jest to tylko minus, czyli piszemy tutaj minus. Czwarty przykład. Piszemy sobie wyjście, wyjście stos. Co? Przechodzimy od początku przez nasze wyrażenie. Mamy nawias otwierający, leci na stos, trójka na wyjście, plus na stos, czwórka na wyjście, zamykający. No to wszystko tutaj możemy wykreślić, dodać ten plus do, na wyjście. Później mamy plus, no to na stos, piętnaście na wyjście. No i uwaga, mamy tutaj operator dzielenia. Operator dzielenia, jego priorytet jest wyższy od plusa, czyli możemy to po prostu dodać na stos, nic nie będziemy z tego stosu usuwać. No więc dalej przechodzimy. Mamy trójkę, tak, trójka, no i widzimy, że przeszliśmy już przez całe wyrażenie. No to należy wypisać to, co zostało w tym stosie po kolei od prawej strony, czyli mamy dzielenie i dodawanie. Lecimy sobie z kolejnym przykładem. Mamy cztery, wypisujemy na wyjście, mamy operator mnożenia, to do stosu, mamy szóstkę, to leci na wyjście, Później plus. I teraz uwaga, jeżeli mamy tutaj plus, to widzimy, że priorytet tego operatora mnożenia jest wyższy od dodawania. Czyli my musimy usunąć ten operator mnożenia, wyrzucić z naszego stosu i dodać na wyjście. Więc dodajemy sobie na wyjście, no i ten znak dodawania, no to on leci na stos. No i później mamy trójkę, trójka leci na wyjście, skończyliśmy nasze wyrażenie, no to wypisujemy zawartość stosu, czyli mamy tylko plus, no to plus leci tutaj. Dobra, teraz zajmiemy się zamienianiem odwrotnej notacji polskiej na notację algebraiczną. Omówmy sobie algorytm. Czyli tak, na początku tworzymy pusty stos. I dla każdego symbolu z wejścia, tak, czyli przechodzimy się po tym naszym wyrażeniu w notacji polskiej, odwrotnej notacji polskiej, mamy, jeżeli symbol to liczba, to stawiamy na stos. Jeżeli symbol to operator, nazwiemy go x, tak, czyli może być operator dodawania, odejmowania, mnożenia, dzielenia. My ściągamy te dwie, dwa pierwsze elementy ze stosu, z góry, a następnie wykonujemy obliczenie. No i w zależności od tego, jaki jest ten parametr, no to my możemy robić, że to jest drugi element x, pierwszy element. No i jak to obliczymy, no to wstawiamy ten wynik na stos. Na końcu zwracamy wynik stosu. Przejdźmy sobie do rozwiązywania zadań, yy, przykładów. Teraz są dwa typy zadań, bo tak jak wspominałem, my możemy sobie mm, zamienić tu to wyrażenie w odwrotnej notacji polskiej na wyrażenie w postaci algebraicznej i możemy obliczyć wartość takiego wyrażenia. I to są takie dwa typy zadań. My sobie teraz y, zamienimy to na postać algebraiczną. No to zrobimy to w następujący sposób. Tak można powiedzieć graficznie trochę. To jest taka przyjemna metoda. Przypisujemy tą czwórkę, tak, zgodnie z tym algorytmem. Jeżeli jest to liczba, no to przypisujemy do stosu, tak, dodajemy do stosu. Mamy operator dodawania, no to musimy dodać. Ściągamy te dwa z góry, no i ten y, niższy do tego wyższego. To musimy wykonać te akurat do, dodawanie. I wygląda to następująco. Czyli to jest dodawanie, będzie cztery plus siedem. Ok. Dalej przepisujemy sobie dwunastkę. Przepisujemy trójkę. Mamy operator dzielenia. To wygląda teraz tak, że mamy cztery plus siedem i dwanaście podzielić na trzy. No i mamy operator dodawania. To jeszcze dzielenie było. Operator dodawania. Zapiszę sobie dodaję dodawanie tutaj. Tak, znak plus. Czyli mamy cztery plus siedem dodać dwanaście podzielić na trzy. Co jest naszą odpowiedzią, co jest również poprawne.
Ok, jeszcze, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli byśmy chcieli sobie obliczyć wartość tego wyrażenia, to zamiast y, pisać takie tutaj wyrażenia cztery dodać siedem, to my możemy to od razu po prostu obliczyć. Czyli tutaj y, zróbmy sobie to jeszcze raz, czyli to będzie taki pierwszy sposób, tutaj drugi sposób, ten chodzi o typ zadań. Tutaj mamy czwórkę, siódemkę, mamy dodawanie, to będziemy mieć jedenaście. Tak, przypisujemy sobie dwunastkę, trójkę, mamy dzielenie, no to będzie tutaj cztery i dodawanie, no to będzie piętnaście. To jest też naszą odpowiedzią. Rozwiążmy sobie jeszcze jeden przykład na szybko, czyli piszemy czwórka, trójka, znak mnożenia, to mamy cztery razy trzy, szóstkę przepisujemy, mamy znak dodawania, operator dodawania, czyli dodajemy to do siebie, no i mamy następująco cztery razy trzy dodać sześć. Rozwiążmy sobie jeszcze zadanie maturalne za dwa punkty. Mamy tutaj w podpunkcie A zamienić przykładowo w postaci algebraicznej wyrażenie w postaci algebraicznej na wyrażenie w postaci odwrotnej notacji polskiej. No i z odwrotnej notacji polskiej na wyrażenie w postaci algebraicznej. No to zacznijmy sobie od tego. Czyli tak. Widzimy, że mamy nawias, no to leci na stos. Znowu nawias, to też na stos. Dwójka, no to wypisujemy na wyjście. Plus na stos. Trójka na wyjście. Nawias zamykający. No to wypisujemy pomiędzy zamykającym a pierwszym otwierającym tą zawartość, czyli tutaj jest tylko plus. Później mamy mnożenie. Mamy czwórkę, wypisujemy na wyjście. Mamy znak dodawania. Znak dodawania. Tutaj widzimy, że yy, znak mnożenia zostanie usunięty i zostanie dodany na wyjście. Dalej lecimy, mamy piątkę. Znowu znak mnożenia, tutaj akurat nic się nie dzieje. Yy, otwiera nam się nawias, przypisujemy czwórkę, minus szóstka, znak zamykający, no to przypisujemy ten minus. Dalej znowu mamy znak zamykający, przypisujemy zawartość tego dużego nawiasu, to jest mnożenie, dodawanie, tak, czyli usuwamy to.
No i widzimy, że mamy jeszcze dzielenie. Dzielenie leci na sam koniec tutaj. Tutaj mamy jeszcze dwójkę. Widzimy, że skończyliśmy nasze wyrażenie. Przypisujemy tu zawartość stosu, co została, a to jest tylko ten znak dzielenia, co jest naszą odpowiedzią. Lecimy dalej. Musimy to teraz zamienić z odwrotnej notacji polskiej na wyrażenie w postaci algebraicznej. No to to już łatwo robimy. Mamy trzy, cztery, trzy. Dodajemy, czyli mamy trzy, cztery dodać trzy. Tak, mnożymy teraz, czyli mamy trzy razy cztery dodać trzy. Ok. No i teraz jedynkę przepisujemy, czwórkę, trójkę, trójkę i piątkę. No i teraz dodajemy, czyli będzie trzy razy cztery dodać trzy. Mhm. Jedynkę przypisujemy, czwórkę jeszcze przypisujemy, e, dodajemy to trzy dodać pięć. Ok, teraz będzie znak dzielenia, znak odejmowania, no jeszcze raz odejmowanie, czyli mamy ostatecznie o, to, to jest nasza odpowiedź. Dobra, pozostał nam jeszcze jeden podpunkt, podpunkt B. Tutaj wyrażenie zapisane w odwrotnej notacji polskiej. Musimy obliczyć to, to, tą wartość liczbową tego wyrażenia. To robimy w następujący sposób. Mamy to, mamy to dwa, dwa, trzy, mamy dodawanie, tak, czyli będzie to teraz pięć. Przypisujemy piątkę, jedynkę, yy, mamy dodawanie, czyli mamy pięć, sześć tutaj będzie, no i odejmowanie, no to będzie minus jeden, co jest naszą odpowiedzią, tak? Czyli tutaj możemy wpisać minus jeden. Ok. Dalej mamy to, czyli No i dodawanie. Mamy dwadzieścia jeden. To jeszcze może nie było. dwadzieścia jeden to jest nasz wynik. Jak wpisujemy dwadzieścia jeden. I za to całe zadanie mamy dwa punkty.